Cześć. Słuchajcie. Maskarada. Super Booster Box Maskarady. Właśnie go otwieramy. I za chwilę będzie mnóstwo fajnych, na pewno fajnych e, Pokemonów. E, jestem bardzo ciekaw, czy uda się, słuchajcie, zrobić takiego fajnego strzału jak e, na Temporary Forces. No ale to zobaczymy. O, jakaś Ursulana mogłaby się trafić, nie obraziłbym się, wiecie, o co chodzi. To jest pierwszy booster boxik i boksiki najlepiej to, to otwarcie, czyli tutaj od maseczki zaczynamy. No i oglądamy i patrzymy i lecimy. No i uwaga, mamy Monferno, Nospasa, Jynx, Floette, Aggron, Cook, Clefable, Corphish. No to piękny początek, słuchajcie. Cud, miód i orzeszki. A do tego mamy jeszcze Corphisha i Heatrana. Początek. Zobaczcie, był pierwszy booster z frontu. Zobaczmy, co nam pojawi się w drugiej odsłonie. No, mam nadzieję, że to nie jest najlepsza karta, jaka nam się może tutaj trafić. Eee, zobaczymy, co, co, co wyskoczy dalej. Mroczna energia. I zaraz za nią mamy Gimeta, Kadabre, Lampenta, Poltergeista, Heracrossa, Lovebola, Glimmore, Tangrowtha, Litwicka i Iron Leaves from Future. No, to tak, słuchajcie, idealnie. To ja myślę, że skoro tutaj było tak dobrze, to pociągniemy dalej. O, chciał się dwie wyciągnąć. Um.
No, powiem, że jakościowo karty wyglądają dużo fajniej niż jeszcze nie tak dawno, także są jakieś postępy. Chansey, Tangela, Clefairy, Shinx, Tatsugiri, Farigiraf, Jimmy Towel, Community Center, Chinyu i... A, Fuzzy P T. Z Fuzzy P T już mieliśmy troszkę do czynienia. Wyskoczyła nam między innymi z Elite Trainer Boxa, chyba ze dwie nawet. Także coś tam się dzieje. Ale pamiętacie Elitę? Maskarady? No kurczę, grubo to było, grubo to było. A tymczasem zaglądamy dalej. Mamy Flabebe, mamy Timbura, Arona, Szpinarka, Ariadosa, Accompanying Flute, Slurf, Luxia, Tinglu, a Walking Walking. Ja już się kurczę boję po prostu do tego układania, ale trzeba będzie ułożyć kolorkami, energiami. No i po kolei, zgodnie z książeczką, żeby tego nie szukać potem. Ale jest zabawa, jest fajnie, tak jak to mówią. Poltergeist, Vroom, Chimchar, Pinsir, Tatsugiri, Farigiraf, Jamming Towel, Trevenant, Gurdurr i Aerolith ponownie. A jak są tacy, co się pytają w komentarzach, skąd ty masz na te booster boxy? Słuchajcie, jest bardzo prosta opcja. Nie wiem, czy kojarzycie takie zielone stworzonko. Nazywa się żabka. Niektórzy na nie mówią Pepe. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to niech sobie wpisze Pepe Coin. Ja nic nie mówię, ja nie doradzam, ale wiecie, booster boxy same się nie zamontują na stole, nie? Ducklett, Ninetales, Trevenant, Emolga, Ariados, Accompanying Flute, Ogre Mask, Froakie, Infernape. No i Valhalla. Tak. Dzwonią, dzwonią. Tysiąc rzeczy chcą załatwić. Nie ma przerwa w dzwonieniu.
No bo nie można tak dzwonić co chwilę i marudzić, nie? Trzeba wiedzieć, kiedy się dzwoni, a jak się nie wie, kiedy się dzwoni, to się nie dzwoni w ogóle. Prosta zasada. Mamy Sandshrewa, Darumakę, Aipoma, Poliwaga, Milotika, Perina, Diplina i mamy pierwszą Tewaki, Revrom i Ogron X. No pięknie, mamy maseczkę. No. Zarobiście, podoba mi się to, podoba mi się to, słuchajcie, idzie w dobrym kierunku. Twilight Masquerade. Poltergeist, Varoom, Battle, Volbeat, Kilowattrel, Kieran, Lyron, Munkidori. Jaka fajna małpka. Hmm. No, ten Lyron taki trochę nie, nieudany. No i dobrze, co mamy tutaj? Uwaga, uwaga, uwaga. I Frogadier, Illuminous, Applin, Nosepass, Milotic, Perrin, Dipplin, Hassel, Gimet, Mukidor. No tak, tak. Tych panów już widzieliśmy. To ich tu odłożymy, żeby sobie poleżeli. No. Ale powiem wam szczerze, można czasami coś naprawdę fajnego ustrzelić. A w takim booster boxie strzelasz i zawsze coś wyciągasz. Także warto. Poliwag. Heliptial, Corphish, Glaceon, Dipplin, Kilowattrel. Uuu, aha, no pięknie, no to jest, słuchajcie, niezła ostra karta. Mi-, miła sytuacja, bardzo miła. Enchanted Hammer. Nawet ostatnio patrzyłem na niego, słuchajcie, w ramach card marketu. No, to nie jest to tani młotek. Nie jest to tani młotek.
A dopiero dzisiaj mamy pierwszy dzień, słuchajcie, kiedy ten młotek w ogóle oficjalnie się powinien pojawić, także. Helioptile, Copfish, Finizen, Cormorant, Kieran, Sunflora, Applin. O! Proszę bardzo, Applin? Applin. Proszę bardzo, bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się podoba ten układ. Applin jest smokiem? No popatrzcie, jak to człowiek całe życie się uczy. Ja myślałem, że jest jabłkiem, nie? To sporo tych smoków na tym drzewie, tak swoją drogą, nie? No, no, powiem, że fajnie to wygląda. Naprawdę fajnie. Ale powiem wam, że nówki sztuki to tak czuć po prostu. One po prostu tak pachną taką świeżą farbą. Malowałem północy, to jeszcze pachną, nie? Aipom, Darmanitan. No dobra. Twilight Massacre Dragapult. No. Naprawdę, słuchajcie. Mamy Diplina, mamy Eplina. To chyba na końcu... Co jest na końcu? Jest jeszcze jeden jego level, nie? Ciekawe, czy się, czy się wstrzeli w jakiejś kolejnej karcie. No to jest mega ciekawe. Sandygast, Dreepy, Feebas, Sandslash, Lucian, Darmanitan, Drakloak, Seaking, Palafin X. Mega, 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 mega. Słuchajcie, to się dzieje naprawdę. Po prostu karta za kartą wyskakuje. O. <clears throat> Także na pewno mogę stwierdzić, że Maskarada, bo i zarówno E T B, i, i tutaj teraz Booster Box bardzo ładnie rzuca fajnymi kartami. Grookey, Finizen, Battle Gimmet, Sandslash, Lucian, Darmanitan, Scolipede, Floette i Zapdos. To Zapdosa mamy już trzech w sumie. Więc jeszcze troszkę można pomyśleć o jakiejś takiej na przykład y, mini talii. Lucky, ja cię słyszę. Ja cię słyszę, piesele. No. Niestety on też słyszy kolegów i koleżanki w okolicy. Ale tu są takie trochę nadpobudzone co niektóre. Watel, Gimet, Tikwei, Helikos, Bumerang, Raifot, Palafin, Cook, Walking Wake i Tinglu.
No tak, tak. Mamy pięć, słuchajcie, dropów na razie. No, stertka jest jeszcze całkiem taka przyjemna, więc jest, jest szansa, że coś się jeszcze wydarzy. No tu niestety już tak się trochę robi dużo tego. No ale pierwszy drip, Dipplin, który się pojawił, zaraz praktycznie zanim pojawił się zawodnik młotaśny. Także ja jestem na tak, podoba mi się to. Gurdurr, Volbeat, Goldeen, Phantump, Boomerang, Raiford, Palafin, Hyper Aroma. Hmm. No i tu Chandelure i Pion. No to akurat nie jest jakoś mega droga opcja, ale wiecie co? Ostatnio miałem na cały booster box jednego różowego. Ciekawe, czy tym razem też tak będzie. Niby inny dodatek, ale ciekawostka. Girafarig, Vulpix, Froakie, Eevee, Leafeon, Swanna, Glimmora, Ariados, Torkoal, Maska, ałaka fajna maska. Heart Flame Mask Oregon E X. Wow. To już się kwalifikuje pod konkretną sytuację. I uwaga, Tyłaki, Heliolisk, Ducklett, Emolga, Leafeon, Swanna, Glimmora, Venipede, Florges, Arcane. Coraz bliżej do końca, a tu przybyło nam, no na razie jest ich siedem, słuchajcie. siedem to jest taka liczba jeszcze daleka od ideału, bazując na tym, co się z reguły pojawia z booster boxów. Więc jeszcze mamy szansę coś fajnego ustrzelić. Ducklett, Emolga, Growlithe, Monferno, Chilyu, Lucky Helmet. I mamy Mightyena, mamy Iron Leafsa w rewersie, Sandshrewa i <laughs> Okidoki. Okidoki! Jakbyście wiedzieli, o co chodzi, to zapraszam na pustynię. Okidoki.
Hmm. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić, a może właśnie jestem w stanie sobie wyobrazić. A, świat Pokemonów, tych fajnych stworków w otoczeniu piasków pustyni. Dragapult E X! No dobrze. Mamy, słuchajcie, ósemkę. Jest już ich osiem. A karcioszek jeszcze zostało troszkę do otwarcia, także grubo, grubo, słuchajcie. Czy idziemy na rekord? Zobaczymy. Zawsze jakaś tam szansa jest, nie? Siła i szmot. Tangrowth, Venipede, Chansey, Drakloak, Chilu, Lucky Helmet, Mizutina, Accompanying Flute, Palafin i Ursulana E X. Uuu, no. Chcieliśmy Ursulanę i mamy. Znając moje szczęście, to jest ta Ursulana, ale nie będę uprzedzał faktu, bo jeszcze nie nauczyłem się ich na pamięć. Nie wiem, która jest która, ale jest to Ursulana. A chcieliśmy Ursulana, więc karcioszki słuchają i wykonują. Grzeczne karcioszki. Tak trzymać. Growlithe, Manfro, Nosepass, Jynx, Snorlax, Morpeko, Carmine, Unfair Stamp. Uuu. Slurp i Chandelure. Taki troszeczkę, wiecie co, myczek zrobię, żeby się wam ładnie wszystko zgrywało na ekranie. A? No, ładnie zgrywało, tak? Tak. O. I już mamy to. No niestety tego już mam. Z sztampa. Ale mogę mieć dwa. Applin, Flabebe, Litwick, Pochina, Heracross, Palafin, Hundred Fun, Boomerang, Slugma, Tinglu.
Nosepass, Jynx, Floette, Sunkern, Iron Bundle, Festival Ground, Florges, Wattrel, Gimora, Alakazam. O, tego pana nie było jeszcze. No to już jest. Floette, Sunkern, Abra, Skarmory, Heracross, Palafin, Handheld Fan, Willipede i mamy... O kurde! Tatsugiri! Ale to jest mocarna opcja, naprawdę. Wow! Mega. Kurczę, byłem bardzo ciekaw, czy trafię tą kartę. To jest taka karta, jak mniej więcej była karta w tym. Um, chyba Obsidian Flames, ale możecie mnie poprawić. To był ten Magikarp. Nie, sto pięćdziesiąt jeden. Tak? Chyba tak. sto pięćdziesiąt jeden. No, to jest tego typu karta jak tamta. Tak, mega rzadka. Poliwhirl, Tangela, Shinx, Clefairy, Iron Bundle, Festival Grounds, Florges, Farfetch'd, Froslass, Teal Mask, Ogerpon. Ja wiem, kto chciał, to usłyszał. No, no i tego się trzymajmy. Abra, Skarmory, Applin, Snorunt, Bellibolt, Hassel, Poliwrath, Pinsir? Wellspring Mask, Ogerpon. Uuu, no to powiem wam, że... Uuu, grubo, grubo, naprawdę. Ostro. A to jeszcze, kurczę, daleko do końca, wiecie o tym? A tu już takie dropy poszły.
Palossand, Timburr, Spinarak, Growlithe, Dipplin, Rillaboom, Lana S, Dipplin, Swirlix. Okie dokie. And go to the wasteland. Tu, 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 tu. A kogo spotkamy na Wastelandzie? Sandshrewa. Mamy Applina, Snorunta, Lariona, Chimchara, Dipplina, Rillabooma, Lanas, Ice, Helioptile, Sandslash? Hmm. No, Sandslash, mówiliśmy o nim, dlatego się pojawił, słuchajcie, no po prostu. Taka sytuacja. To teraz um, no jakiś trener. Myślę, że trener tutaj by się bardzo przydał, bo no mamy tak trochę w niedosycie trenerów. Varoom, Slugma, Wolbeat, Tadbum, Bellibolt, Hassel, Poliwrath, Jaming Tower, Aggron. Mówisz, masz. Słuchajcie, jak widzicie, ja otwieram to przy was, tak? Więc nie ma tak, że ja sobie <laughs> wymyślam, że ma być trener i ten trener po prostu jest tam po cichu wkładany. Nie, to jest otwieram live, więc no. Jest Lucjan. No. Um, to teraz słuchajcie, a, może tak bez szału. Co by tutaj... Hmm. A, nie przesadzajmy. Ursulana. Jakaś Ursulana. Oczywiście w dropie, nie, nie, nie w zwykłej karcie, bo to żadna radość, tak? Ale Ursulana. Ja proponuję tutaj Ursulanę. I mamy Poliwaga, Aipoma, Darumakę, Corpfisha, Conkeldurra, Raveruma, Ogre Mask, Grookey, Jynx, Sinistcha. No nie, nie ma Ursulany, <laughs> ale i tak jest zajebiście. No.
Dobra. Może Dragapult? Tak. Greninja. O, o, Dragapult albo Greninja. Bo Dragapulta w sumie to już chyba gdzieś tu mam. Nie, nie mam jeszcze. Okej, no to Greninja. Greninja, Greninja, Greninja. Jesteś tu w środku? Czy już cię wydmuchałem? Larion, Chimchar, Pinsir, Pion, Scolipede, Bookcatcher Set, Ipium, Sunflora, Glalie. A, dobra. Tym razem się nie udało dwa razy pod rząd, więc mam uwarunkowane podejrzenie, że może się już nie udać. Aczkolwiek do trzech razy sztuka. Mm. Mam nadzieję, że się coś jeszcze pojawi. W sumie tak naprawdę dwa wolne miejsca są jeszcze. I liczę, że te dwa miejsca się jeszcze zapełnią. Pinsir, Pion, Gurdurr, Venipede, Conkeldurr, Rhyhorn, Ogrimask, Morpeko, Farigiraf, Luxray E X. No nie jest to Greninja, ale też jest fajny. Mm. Darumaka, Aipom, Vatel, Growlithe, Scolipede, Bug-Catching Set, Ambipom, Handheld Fun, Darumaka, Ogripunex? Ej, kurde. No to mamy zestaw. Halo, halo. I to taki fest zestaw. Turururu, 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 turururu. No, kurczę, szczerze, tego się akurat nie spodziewałem. Czuję się zaskoczony z zaskoczenia pełnego. No, ale to oznaczałoby, że już więcej raczej się nie spodziewamy, tak? Mamy już kompletny zestaw. Tu już, jak tu będzie drop w jednym z tych dwóch, bo zostały ostatnie dwa. Ten, który jest właśnie otwarty i ten. I to są ostatnie dwa boostery z tego booster boxa. No ale zestaw jest taki, więc doświadczenie mi mówi, że to już jest koniec, ale może coś się jeszcze trafi. Cook, Clefable, Helio, Conkeldurr i Walking Wake.
No. Dragapult. I uwaga. Grookey, Helioptile, Finzen, Carcrater, Sunflora, Enchanted, Glalie, Illumise, Chimchar. No, słuchajcie, e, ja to tylko tak tu zostawię. To jest maskarada. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście dropów na trzydzieści sześć boosterów. szesnaście dropów. To yy, szczerze? Nie kojarzę, żeby to się wcześniej zdarzało. A ty kojarzysz? A jak kojarzysz, to daj znać, czy widziałeś już takiego booster boxa. No.